Hej, tu Adam. Jako że wciąż mamy karnawał, tak znalazłem w sklepie takie świecące gadżety. Tu opaska, okulary.
1, 2.
Zaraz otworzymy.
Ale nie da się policzyć.
Dobrze, to policz. Będziesz chciała zieloną czy pomarańczową? Chyba pomarańczową.
Zieloną.
Zieloną, dobrze. Na początku zaczniemy od opaski. Jest sama plastikowa opaska. Łączniki plastikowe i tu widzę światło chemiczne.
Widzisz to światło chemiczne?
Tu trzeba otworzyć. Wiesz co, to jest takie światełko. To wyciągnie. Zobacz. Łamiemy takie. I ono po chwili powinno zacząć świecić. Zobaczymy, czy będzie działać, czy chcesz jedno też takie połamać? Zobaczymy, czy faktycznie będzie to świecić. Może tu jest za jasno, żeby to było dobrze widać.
Tak? Tak się to łamie?
Mhm. Mogę?
<laughs>
Zobaczymy, czy coś może jest przeterminowane albo coś tutaj.
Dasz mi patyczek?
Czekaj, na początku te...
Ja też chcę mieć taką. Ja też chcę mieć taką.
No właśnie, tutaj dla ciebie opaska. Zobaczymy, czy to będzie świecić, czy nie.
Daj.
Jak nie, to otworzymy, tylko to trzeba połączyć. Poczekaj chwilkę. Na pewno będziesz miała w kształcie z takimi uszkami. Poczekaj chwileczkę. Chcesz, możesz podtrzymać jedno, zaraz to ci dasz.
Ale łamie? Czy mogę łamać?
Możesz. Tu są takie łączniki, żeby to wszystko zmontować.
A? He?
Daj tacie. Zadek Nina, masz takie tak, uszka. I otworzymy jeszcze okulary.
Dobrze.
Otworzymy może zielone czy pomarańczowe? Może pomarańczowe.
Zielone.
Pomarańczowe teraz otworzę. To masz teoretycznie opaskę na uszy.
Nie! Ja chcę zielone.
A ja chcę ten. Najwyżej otworzymy drugie.
Ale chcę zielone. Tak mi się podoba.
A okulary też tak samo. To teraz otworzymy też zielone, dobrze?
Zielone. Dobrze.
Oj. <laughs> Tak, spadło.
Kinga pomoże, połamie jedna.
Proszę.
A nie tak mocno, kochani, nie zginamy tak mocno, tylko trochę tu łamiemy. O. I tu teraz spróbuję połączyć w okulary.
Idę sobie pokazać mamie.
Możesz iść pokazać mamie, zaraz tu jeszcze przyjdziesz.
Nie, ja...
Przyjdziesz jeszcze do taty?
Ale jak ubierę się, to pokażę się mamie.
To teraz założę takie śmieszne okulary. O. Zobaczymy, czy to będzie świecić bardziej w ciemności, bo to powinno świecić troszeczkę. Jak widzicie, te gadżety trochę świecą, mogło być to mocniejsze światło, pewnie gdyby to były LEDowe, a nie światło chemiczne, byłoby to na pewno bardziej intensywne. Ale biorąc pod uwagę niewielki koszt tego i mobilność taką, to jak za niecałe kilka złotych kupiłem w jakimś markecie, już nawet nie pamiętam gdzie, bo jakiś czas temu to było kupowane. Więc może dlatego, gdyby to było świeższe, może by też świeciło trochę mocniej. Ale na pewno jest to warte uwagi do zabawy właśnie z dzieckiem na jakąś nocny może spacer, bo to przy braku kompletnie światła by na pewno było bardziej widoczne. Więc zdecydowanie polecam jak za taką cenę, jaką wydałem na to. Jeśli macie jakieś własne spostrzeżenia na ten temat, przemyślenia, to oczywiście zachęcam do komentowania na dole. Jeśli się podobał odcinek, to też zachęcam do subskrybowania tego kanału i do zobaczenia następnym razem. To na razie.
Ja próbuję naprawić moją popaskę.
Hej, pa pa! To naprawię i wtedy pomachamy. Chodź, Kiniu. Założymy na głowę. To pa pa!